Hejo! O, pan pomyśli, że mu w aucie macham. Hejo! Witam w kolejnym...
Za 600 metrów. Skręć w lewo.
<laughs> Tak, skręcamy w lewo za 600 metrów, bo witam was w kolejnym odcinku u mnie, u Tinki. <laughs> Witam. Trochę wypadłam z wprawy. Prawie 2 tygodnie w ogóle na moto nie siedziałam. Jest tak dziwnie. Czekaj.
Skręć w lewo.
Które lewo? A, to takie lewo, że lewo, że nie lewo. Że główną. Albo inaczej. Siema! <laughs> Witam w kolejnym odcinku, tak. Może się uda z tej perspektywy nagrać, mam nadzieję, że tak. Jedziemy sobie dzisiaj, to będzie backstage z sesji motocyklowej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może nie wyjdzie i nie wrzucę, ale może wyjdzie i wrzucę. Pan za mną będzie mnie wyprzedzał? Panie za mną, proszę mnie nie stresować, ja tu z widzami gadam teraz. Także zabiorę was, jak to wygląda, tak z mojej perspektywy, jak jest misja do wykonania, jakaś sesyjna, jakieś foty. Jedziemy do Art of Moto, do Arka, nad zalew koło Leżajska w Ożannie. Tam sobie myślimy coś porobić. Ja jakieś inspo znalazłam na necie, może coś wykminimy. Już przepraszam, już zwalniam, już. Proszę nie krzyczeć. A tu auto jedzie, chcę skręcić, to muszę przyspieszyć. Także będziemy jechać. Teraz zmienię może tu, a będę sobie tak... Spróbuję nagrać z dwóch perspektyw w każdym... O, wesele! Gorzko! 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 Dzień dobry. Pani się patrzy. <laughs> Ogólnie nie mam nerki. Nie mam nerki znaczy motocyklowej nie mam nerki. No nerki jeszcze mam sprawne, chociaż czasami przez weekend to ciężko, żeby były sprawne. Ale to tylko czasami, raz na ruski rok. Tak, oczywiście pewnie będę gubić wątek 30 razy, jak to ja. Dobra, co ja to miałam gadać? <laughs> Nie nadaję się do tych filmików. A, że nie mam nerki! No, nie mam nerki. Bo mi się rozpruła z Shimy po raz drugi. To już nie próbowałam po raz trzeci. Zamówię sobie, nie wiem, może z Helda, jeżeli ktoś ma, to dajcie znać, czy się trzyma. W Shimę jakoś dużo nie pchałam. No nie, nie pchałam żadnego kebaba ani nic. No ale tak jakoś wyszło. Coś mi się nie trafiło.
Także co wam mogę poopowiadać jeszcze? Jedziemy robić foty, bo u mnie stypa na kanale, bo mnie nie było. Byłam za granicą w Turcji na wakacjach. Pierwszy raz w życiu za granicą. No i wróciłam i się okazało co? Że wyświetlił mi się czek w Hondzie. Jedź, panie, jedź, ja tu poopowiadam. <laughs> Wyświetlił mi się czek w Hondzie. No i ja w szoku. Ale czemu? Przyjechałam do pracy, mówię, jaka sytuacja. No i chłopaki, że tam odłączą akumulator, zresetują, może się naprawi, nie? <laughs> No i po odłączeniu akumulatora, jak podłączyliśmy go z powrotem, okazało się, że te wszystkie te małe, te świecidełka świecą, a tu cały ten licznik padł. Nic tu nie było, czarny ekran, nie? Ja mówię, nie, no jak nie jedno kupa, to druga kupa. Ej, ale ja w ogóle o tej nerce mówiłam, a zapomniałam powiedzieć, do czego ta kwintesencja była tej nerki, że teraz nie mam nerki, nie miałam gdzie wsadzić tam jakichś przyborników do sesji, więc wzięłam plecak, a i tak nie zobaczycie, plecak Squirtla i jadę z takim Squirtlem na plecach, także będziemy rozweselać jeszcze ludzi, bo myślę, że to im tak czasami wywołuje uśmiech na twarzy. Chociaż ja nienawidzę z plecakiem jeździć, ale nie miałam wyboru, musiałam teraz w coś załadować. Szczotkę do włosów, jakieś tam, nie mam, przeciwbólowe tabletki, szczotkę do włosów i komin z Redline'a, bo chyba zrobię jakieś zdjęcie bez kasku. Oh my god, bez kasku, ale w kominiarce. <laughs> Nie, nie lubię pokazywać twarzy. Odnośnie pytań, czemu? Bo nie. Bo po prostu. Taki mam kaprys. Taka dzisiaj jestem. <laughs> Aj, zapomniałam o tym wątku drugim, co mówiłam. Nie, to nie ma sensu nagrywanie w ogóle. Jak ja z kimś rozmawiam, to jest sens. Ale jak ja sama gadam do siebie, to ja gadam o trzech rzeczach naraz i ja nie rozumiem. Kupa. Pu, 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 pu. A, no i odnośnie tego czeka, świecił mi się, a teraz mi się nie świeci. Wiecie, jak naprawiłam czeka? Zatrzymałam się na przystanku. Chciałam ustawić kamerkę, żeby nagrywała w taki sposób, żebyśmy mogli obejrzeć mnie z tej perspektywy. Czyli InstaFrame, czyli Insta360 nagrywa 360 i jednocześnie płaski obraz, czyli mnie na przykład, gdzie mogę później płaski obraz wykorzystać do filmiku na YouTubie. Fajna opcja, bo coś się będzie tam działo, będę mogła to wyłapać, a będę mogła siebie też nagrać, jak coś gadam jednocześnie.
Spoko, spoko. Znaczy, no, mam nadzieję, że to tak zadziała, tak ma niby działać, a czy ja to obrobię i czy to pójdzie po mojej myśli, to zaraz zobaczymy. Ile ja mam? 13:01? A to ja już prawie na miejscu, na tym jeziorze. No, także zobaczymy. A, no i coś tam gadałam i zapomniałam. Kurde! Nie, to nie ma sensu. <laughs> To wszystko nie ma sensu. Coś tam z tym plecakiem. Coś tam z tą kamerką. A, coś ten tego, nie? Ten tego. Kurde, mamy taką pochmaraną pogodę. Ciekawe, czy aparat ogarnie. Pochmarane to raz, ale dwa to są takie chmury, jakby chciało padać. Yo, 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 DJ. Czekaj, bo ja tu może gdzieś mam, nie, jeszcze nie. Kojarzę tą wiochę już. Ja na tym jeziorze Ożanna byłam może z raz. To blisko mam, ale jakoś tutaj w ten rejon ogólnie do góry na Leżajsk nie jeździłam. No to nie, no z raz chyba. A może dwa. Max dwa. Ale to nie więcej. Ewentualnie trzy. Ale zawsze słaba z matematyki byłam. O, tu też wesele! Pip, pip. Ej, może im bramę zrobię! I dadzą mi cukierki! <laughs> Jestem niezdrowo podniecona na myśl o słodyczach. Dziwne. Tu piku, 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 wybijam! Dobra. <clears throat> A, ja w ogóle wam miałam powiedzieć, jak ja tego czeka naprawiłam, tak mi się teraz przypomniało. No, to co ja to... A, że zatrzymałam się, żeby włączyć kamerę tamtą do nagrywania z tej perspektywy. I tam sobie klikam, klikam, nachyliłam się zbyt mocno i włączyłam łokciem czerwony, nie? Łokciem zahaczyłam. Motocykl zgasł, ja odpalam, czeka nie ma. O, kuła, mechanik! Technologia! <laughs> Od dzisiaj mówcie mi Justyna Złota Rączka. Ale spokojnie, kolejki już są, trzeba się rezerwować do mnie. Jakbyście chcieli naprawę motocykla. Uhu! A pachę musiałam przewietrzyć.
A i tu jest spoko las na foty, ten z igłami. Albo zwolnię w sumie i popatrzę, czy nie ma jakichś fajnych dróżek leśnych. Bo już jesteśmy prawie na miejscu. Gdzieś tu w lesie będzie to jezioro. O, tu jest coś. A tam jest jakaś beczka. Jakieś beczka. Żeby tylko żaden saren albo jeleń nie wyskoczył i będzie git. Tu zamknięte. No i to jest właśnie backstage sesji. Niby miejsce jest, ale nic nam nie zaszkodzi rozglądnąć się w okolicach blisko już. Żeby wszystko z jednego miejsca tam nie strzelać, to gdzieś tutaj może w razie W się przejeść. Mogę udawać drwala i tam ciupać, tylko siekierki nie wzięłam. Nie mam żadnych tych. Coś na A to było słowo. Że rzeczy, które mi pomogą w nie. Napiszcie w komentarzu, bo mój mózg się nie załadował. I co? A, już tu jesteśmy podobno. Myślałam, że młody leci, żeby... O, mają lemoniadę, a ja hajsu nie mam. Można kartą? <laughs> Tu są co? Zrobili te... A, czyli coś tu zrobili takiego. Odnowili to. Dobra, czyli mam tak. Do popisu. Kawałek ulicy. Pole. I tu mam jeziorko. Tu można by wjechać. Okej. Tu można... Zmieszczę się chyba No, aż tyle to nie zjadłam dzisiaj rano. Muszę się zmieścić. Ale można by wjechać tak pomiędzy i tam się na... O tak, tak, tak. To będzie git. To będzie git. I co tu jeszcze mamy? Tam już taka ścieżka. Tu bar jakiś większy zrobili. Tu była taka mała budka.
Za 200 metrów.
Dobra, już jestem, spokojnie.
Skręć w lewo.
Taka mała budeczka, gdzie pani zapiekany sprzedawała, a teraz... O kurde, to ma A nie, tu się <laughs> nie ma potencjalu. <laughs> Myślałam, że tam taka asfaltowa jest.
Skręć w lewo. Następnie.
Jakie lewo?
Skręć w lewo.
Tu? Nie, tam do domów jakiś. Tu jest też spoko chyba. Tak zrobić coś z jazdy. Eś, eś, eś. Że tam do rowu tyłkiem nie wpaść, będzie cudo.
Za 600 metrów. Skręć w prawo. Skręć w prawo.
Nie, to chyba...
Następnie skręć w lewo.
Przestań już gadać, proszę cię. <laughs> Don't irritating me. <laughs> Tu jest wjazd? Pa. Jep, jep. Tada! Mam nadzieję, że nikomu tu nie będę przeszkadzać. Nie będę hałasować, będę grzeczna i w ogóle cacy, cacy. To czekamy na Arka, bo Arek jedzie rowerem. <laughs> Kurwa, drzewo mi przeszkadza. No nie podoba mi się to drzewo tutaj. A tam siedzą państwo rybowie. Zaraz będziemy kombinować. Dobra, dobra. Teraz cię nagram, jak tam po tym polu. <laughs> O, a teraz wrzucę zdjęcia, jakie zrobisz. To jedziemy w las, jedziemy do lasku. Coś zrobić takie lasowe zdjęcia, ale zaczyna kropić, kropi, jest zimno. To jest prawdziwe poświęcenie fotografa. <laughs> Nie, nie. Będziesz później pchał? Będziesz później pchał? Offroad. O, na razie. O, udało się. Jesteśmy już w mieście. Trochę cieplej tu jest. Zmarzam jak psiku. No, okropnie. Nosek zimny i wszystko inne. I mi się siku chce i głodna już jestem i do domku jedziemy. Ale jeszcze zrobię sobie rundkę, zobaczyć, co tu się dzieje. Zimno, buro i ponuro.
Jedziemy, jedziemy, nie śpimy. Pani jedzie, pani nie pali, pani nie śpi. Jak coś już dostanę, to oczywiście wy zobaczycie na Instagramie Tinka_Moto najprędzej pewnie będzie. Także zapraszam tam serdecznie. Chyba że ktoś nie ma Instagrama, to zawsze może iść na Facebooka. A jak ktoś nie ma Facebooka, <laughs> może iść na TikToka i tak w koło Macieja. Siema, siema! Witam was w drugiej części może tego samego filmiku. A mianowicie znowu jadę na sesję. <laughs> Wczoraj była sobota, przyatakowaliśmy do Arka. A dzisiaj niedziela, jest co prawda chłodno, 17 stopni tylko, dlatego ubrałam nawet bluzę na kombi. Gdzie ja tu? O. Bluzę na kombi. Co on mi tu gada w ogóle? Oszalał ten GPS. Aha, bo on mnie tędy, o Jezu. Mogłam się go nie słuchać. No, także dzisiaj po prostu lecimy na drugą sesję. Tak się złożyło, że 2 dni pod rząd, 2 razy jedziemy. I dzisiaj są w planie trochę inne zdjęcia, też statyczne, ale też zdjęcia z jazdy. Takich jeszcze nie miałam. Zobaczymy, co to wyjdzie. Cieszę się. A jedziemy do fotoryzacja.pl. Po prostu do fotoryzacja, czyli do Arka. Ty, też drugi Arek w sumie. <laughs> Ty, teraz ogarnęłam. Wczoraj Arek, dzisiaj Arek. Arkowie fotografowie. <laughs> Ale dzisiaj nie mamy w ogóle drogi tam, nie wiem, 40 minut. Tylko dzisiaj, gdy mam na Krosno, a Krosno mam 2 godziny mam do Krosna, także ruszam już, o. Coś czuję, że dzisiaj oni mnie przepytają, takie mam przeczucia. I jadę do Krosna z Jarosławia, także trochę czasu będę musiała poświęcić na sam dojazd, ale nie przeszkadza mi to, bo przynajmniej się przejadę. A dawno tam w tamtych rejonach też nie byłam, to zobaczę. Jedziemy sobie na drogę... Czekaj, ja powiedziałam Krosna czy Sanoka? A gdzie ja jadę? Do Krosna czy do Sanoka? No gdzieś do A może do A może to Sanok było, a nie nie wiem. No gdzieś tam, nie no, chyba do Krosna. Hello, hello. Już jesteśmy na Domaradzu. I powiem tak. Teraz ewidentnie teraz mogę przyznać, że bluza była jak najbardziej potrzebna. Są serpentynki takie malutkie.
Że bluza była potrzebna, bo ho, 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 kurde, ho, ho, ho. Ho, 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 jest tak ciepło jak w zimie. Nosek czerwony chyba już mam. I co jeszcze? Zimno w paluszki, zimno w nóżki. <laughs> Iu, nie lubię zjeżdżać, ale... La, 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 la. Kotki dwa, szarobure obydwa. Lu, lu, lu. No i tu będą drugie foty. Słuchajcie, wstydzę. Mamy to! <laughs> Mogę przepitkę dodać, no. Zafleksuj się. Czym? Guzikami? Nieźle. <laughs> Proszę panią, proszę panią. A, chciałam zdjąć okulary, ale ich nie mam. <laughs> No wygląda to komicznie. Jakbym miała co najmniej 120. Ale śmiesznie tam wyglądasz. <laughs> Zamknąć cię? Wiatr we włosach, w oczach łzy, na liczniku 43. Jesteśmy po fotach. Arek powiedział, że nieprędko dostaniemy foty, <laughs> ale myślę, że będę zadowolona. Najgorzej, że no niby taka jazda w kółko, w te i we w te, że tam ten, takie tylko kółeczka
Za 100 metrów.
i nic się więcej nie robiło, ale powiem wam, zmęczona jestem, a jak pomyślę, że jeszcze po prostu sama jazda 2 godziny do domu, no to robi się grządko.
Zawróć. Skręć w prawo.
O, nie włączyłam muzyki. O, dobra. Misja na dziś, na teraz, zdążyć przed zachodem, żeby kolana mi nie ścierpły i nie zamarzły. Także rura!
Wracam sobie. Hej! <laughs> Akurat nagrywanie włączyłam. Dwóch skuterzystów jak machali. <laughs> Chciałam wam nagrać, co prawda, sunset. Zobacz, Grażyna, jaki sunset. O, kominiarka mi wyszła. Pizga po szyi. No. A propos, że pizga, no to możecie się domyśleć, że pizga. Per, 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 per. Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Tinka Podłoga Moto. Dzień dobry, a i też do widzenia, ślepa Gienia. Chciałabym tylko przypomnieć, że jeżeli się podobało, zostaw suba, lajka lub komentarz. Będzie mi niezmiernie miło i fajnie, że jest aktywność i że wy to lubicie. Wtedy ja idę i nagrywam kolejne. Także wbijajcie na Instagrama, TikToka i Facebooka. Albo zostańcie na YouTubie. Miłego, bajo!
All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Outrun my gun.